Hej, cześć, witajcie bardzo serdecznie na moim kanale. Witajcie w filmie pielęgnacyjnym. Już dawno nie było filmu z cyklu ZOOM NA i dzisiaj pod lupę weźmiemy maseczki z firmy The Body Shop z serii Superfoods. Udało mi się zużyć 8 różnych i niestety trafiły się buble, ale są i takie, po które sięgam bardzo często, aż do tego stopnia, że jeśli widzę, że mi się zaczyna kończyć, to kupuję kolejne opakowanie, tak bardzo je lubię. Są to maseczki porównywane z maseczkami z firmy Glam Glow, a każdy wie, ile tamte maski kosztują, choć muszę przyznać, że te maseczki z The Body Shop nie należą również do najtańszych. Jednak po obejrzeniu tego filmu mam nadzieję, że będziecie w stanie wybrać taką maseczkę, którą i wy pokochacie, więc teraz zapraszam Was do oglądania. Na początek troszkę informacji ogólnych, abym nie musiała się później powtarzać. Maseczki, o których będzie dzisiaj mowa, są wykonane prawie w 100% z wegańskich składników, oprócz jednej maseczki z miodem pochodzącym z Etiopii. To jest jedyna maseczka wegetariańska, reszta to są produkty wegańskie i te maseczki mają za zadanie pomóc naszej skórze, sprawić, żeby ona wyglądała ładniej i w zależności od tego, jaki mamy problem, wtedy sięgamy po którąś z tych dostępnych maseczek. Ja Wam dzisiaj opowiem o kilku różnych i wtedy będziecie mogły ewentualnie, jeśli będziecie zachęcone i będziecie chciały wypróbować, to możecie wtedy sobie którąś z tych zakupić. Jeśli chodzi o składniki, to nie mamy w składzie żadnej parafiny, nie mamy parabenów, nie mamy silikonu, nie mamy olei mineralnych, jest naprawdę spoko. W składzie są ekstrakty z różnych roślin pochodzących z różnych zakątków świata, co według mnie też jest super, oraz dużo składników odżywczych. Jeśli chodzi o opakowanie, to zobaczcie, jak pięknie te produkty wyglądają. Ja jestem zauroczona, uwielbiam je mieć u siebie w łazience i mam chyba w tym momencie otwartych raz, dwa, trzy, cztery, pięć różnych i po prostu jeśli moja skóra czegoś potrzebuje, to w zależności czego właśnie jej potrzeba, to wtedy sięgam po którąś z tych maseczek i one cudownie wyglądają. Już samo użycie sprawia przyjemność. Zobaczcie, tutaj mamy ciemne szkło, czarne wieczko plus kolorowy napis z przodu. Minimalistyczne, piękne opakowanie, bardzo mi się podoba. Mamy 75 ml standardowej pojemności i koszt to jest 99 zł 90 groszy. Można kupić mniejszej pojemności. I szkoda, że ja o tym wcześniej nie wiedziałam, bo pewnie zaoszczędziłabym troszkę pieniążków, bo niestety zdarzyły mi się również buble. I wtedy pojemność maseczki to jest 15 ml i kosztuje ona 25,90, więc według mnie Sięgnięcie po mniejszą pojemność i sprawdzenie, czy dana maseczka się u nas sprawdzi, jest naprawdę spoko. Nie musicie wydawać stówki na maskę, żeby sprawdzić, a kupujecie mniejszą i wtedy po prostu wiecie. Warto polować na te maski w promocji, bo często The Body Shop ma promocję na przykład 3 za 2, bądź czasami kup jedno, drugie dostaniesz za połowę ceny, więc wtedy bym sięgnęła po te maseczki i w ten sposób ja również je kupuję, bo one troszkę jednak kosztują. Czasami chyba te maski są dostępne też na promocji za 60 zł, coś takiego. I ja naprawdę jestem opakowaniem zauroczona. Mamy również 12 miesięcy na to, aby daną maseczkę zużyć. Mają one przepiękne, naturalne zapachy. One nie są sztuczne, ale naprawdę są takie ładne, czasami mocniejsze, czasami słabsze, czasami można się bardziej zrelaksować, czasami są to mentolowe zapachy bądź zielonej herbaty, ale czuć, że te zapachy są naturalne. I chciałam jeszcze wspomnieć o wydajności. Ja nie narzekam, te maseczki są naprawdę wydajne, no niektóre zużywa się troszeczkę szybciej, ale naprawdę mi one starczają na kilka ładnych miesięcy, tym bardziej, że ja mam ich kilka i wtedy, jak mówiłam wcześniej, sięgam po tą, którą w danym momencie chcę użyć. Tak, więc tyle, jeśli chodzi o takie informacje ogólne, a teraz przejdźmy do mojego rankingu. I ja te maseczki sobie rozłożyłam od najgorszej do najlepszej, czyli mam tutaj taki ładny rządek i będziemy iść od bubli po perełki. Także zapraszam na kolejną część. Jeśli chodzi o najgorsze maseczki, które niestety miałam nieprzyjemność używać i wydałam na nie pieniądze, ale je zużyłam, summa summarum, to nie mogłam się zdecydować. Mam ex aequo dwa ostatnie miejsca i jest to maseczka z kawą i jest to maseczka z miodem. Naprawdę są to dwie maseczki, które mi nie podeszły, za bardzo się z nimi nie polubiłam i nie zauważyłam wielkiej różnicy na skórze po ich użyciu. Nie było żadnego efektu wow, którego bym się spodziewała i który bym chciała, bo jednak cena robi swoje i chcemy, aby ten produkt się na naszej twarzy <laughs> na naszej twarzy sprawdził. Ale czytałam opinię dziewczyn wczoraj w internecie, sprawdzając te maseczki i dziewczyny piszą, że na przykład te maseczki się u nich super sprawdzają, więc nie wiem, czy coś jest nie tak z moją skórą, czy po prostu ja się nie lubię z niektórymi składnikami. Pierwsza maseczka to jest maseczka z kawą i ja już wcześniej miałam takie podejście do maseczki z kawą z Lusha i wtedy też za bardzo się nie polubiliśmy. Teraz sięgnęłam potem z The Body Shop, bo myślałam, że będzie super, no niestety nie. Jest to maseczka pobudzająca, polecana do użycia z rana, kiedy mamy skórę zmęczoną, zszarzałą i chcemy tę skórę tak odświeżyć, sprawić, żeby była bardziej promienna. Ja, jak mówiłam wcześniej, niczego pozytywnego nie zauważyłam po jej użyciu, plus też za bardzo nie lubiłam jej używać.
Jedyna zaleta tej maseczki to jest jej zapach, bo rzeczywiście jest pobudzający, jest to zapach kawy, takiej świeżo mielonej kawy i naprawdę mi się podobał, nie jest on za sztuczny. Ma w sobie też takie kawałki peelingujące i są to drobinki kawy i ja nakładając tę maseczkę na twarz czułam takie rozgrzanie, ona troszeczkę tak właśnie ocieplała tę twarz i mi się nie podobała jej konsystencja, była klejąca, brzydko ta maseczka wyglądała na twarzy, miała te drobinki, no nie polubiliśmy się. Dodatkowo właśnie się kleiła, nie chciała się za dobrze zmywać, nie zauważyłam żadnej różnicy, więc użyłam to opakowanie, bardzo się z tym męczyłam i nie polecam. No nie polecam, nie warto. Są lepsze maseczki z tej serii, po które warto sięgnąć. Kolejny bubel, miejsce ex aequo, maseczka z miodem pochodzącym z Etiopii. I to jest maseczka, która ma być taka odżywcza, nawilżająca. Ona ma konsystencję takiego płynnego miodu, bardzo ładnie pachnie miodem. Też się niestety klei i ja za tym za bardzo nie przepadam. Trzeba było ją zmywać cieplejszą wodą, bo inaczej nie chciała schodzić. I również nie zauważyłam żadnej rewelacji po jej użyciu. Może skóra była delikatnie gładsza, może była delikatnie nawilżona. Tej maseczki również Wam nie polecam. Teraz przejdziemy do kolejnych dwóch maseczek, które są ok, ale nie ma żadnego szału. I pierwsza z nich to jest maseczka, która wydaje mi się, że jest nowością, jeśli chodzi o te maseczki z serii Superfoods. I jest to maseczka z dodatkiem konopi siewnej. Ona jest nawilżająca i jest rekomendowana do użycia przez noc. Mamy tutaj zieloną konsystencję, bardzo kremowa maseczka. Kiedy ją nałożycie na skórę, musicie odczekać tak z 15-20 minut. Nadmiar delikatnie zdjąć, ale nie wszystko. Wtedy masować tę pozostałość i możecie iść spać. Ja niestety nie jestem fanką tego typu rozwiązań. Rzeczywiście na drugi dzień ta skóra była nawilżona, była gładsza, ale wydaje mi się, że troszeczkę ta maseczka ją przytłacza i wtedy troszkę ją jakby zapychała i potem też zauważyłam kilka krostek na mojej twarzy, więc to mi się za bardzo nie spodobało. Niemniej jednak niektórzy ją chwalą, niektórzy są z niej bardziej zadowoleni. Kolejnym minusem, dlaczego ta maseczka mnie tak troszkę odpycha, to jest jej kolor i to, że niestety brudzi poduszkę, brudzi włosy. Na drugi dzień trzeba od razu się wykąpać, żeby być czystym. <laughs> Ale powiem Wam, że no jest ok, ale bez szału. Mam jej jeszcze dużo niestety, bo rzadko po nią sięgam. Nie lubię tego uczucia na buzi, że muszę ją mieć na twarzy przez całą noc. Nie lubię tego koloru zielonego przez całą noc. Delikatnie on się wchłania, ale Nie. Jeśli chcecie już maseczkę bardziej odżywczą, taką nawilżającą, to myślę, że warto sięgnąć po tą owsiankową, słynną maseczkę owsiankową. Podobna jest z Lusha. Dużo dziewczyn swego czasu kilka lat temu chwaliło tę z Lusha, każdy był nią zachwycony i The Body Shop wyszło naprzeciw, też stworzyło swoją maseczkę owsiankową. Tutaj mamy dodatek mleka migdałowego, mamy zmielone płatki owsiane, mamy też aloes i masło shea. Bardzo fajna konsystencja, ładnie ta maseczka pachnie. Przy zmywaniu delikatnie można spilingować ten naskórek. Uczucie też jest całkiem niezłe, jednak ja nie zauważyłam jakiegoś takiego powalającego nawilżenia. Delikatnie ta skóra jest nawilżona, delikatnie jest ona również oczyszczona, spilingowana, ale ja też po tę maseczkę nie sięgnę, wolę tę z Lusha. Moja skóra jest mieszana, czasami ma swoje gorsze dni i potrafi mi coś wyskoczyć gdzieniegdzie, czasami potrafi się przesuszyć, więc ja staram się reagować na potrzeby mojej skóry. Tę maseczkę miło mi się używało, ładnie pachniała, była taka relaksująca, fajna na jesień, zimę, bo jednak była taka, jakby miała taki cieplejszy zapach, taki bardziej cozy, ale nie kupię kolejnego opakowania, to było jedyne opakowanie, jakie zużyłam i myślę, że tyle wystarczy. Kolejną maseczką, którą chcę Wam pokazać i którą rzeczywiście lubię, to jest maseczka oczyszczająca z zieloną herbatą, japońską zieloną herbatą matcha. I powiem Wam, że ona jest naprawdę fajna. Ona ma taki zielony kolor, ma drobinki. Zobaczcie, jest bardzo odświeżająca. Zapach jest taki świeży, ziołowy, mocny, intensywny. Nie każdemu się na pewno spodoba. I też można wykonać nią delikatny peeling skóry właśnie przez te drobinki, ale fajnie tę skórę odświeża, delikatnie ją oczyszcza. Jak widzę, że moja twarz jest taka zszarzała, potrzebuje energii, to wtedy po nią sięgam, bo ona rzeczywiście daje jej takiego powera, takiego kopa. No podoba mi się, podoba mi się. Lubię też ten efekt chłodzenia na skórze, więc super się sprawdzi latem, wieczorem, kiedy jest tak na maksa gorąco, to ją użyjecie i będziecie takie odświeżone. Wydaje się też ta skóra czystsza, jest też gładsza, przez to, że jest delikatnie wypeelingowana, ona nie zasycha. Ja ją nakładam zazwyczaj na około 15 minut i później zmywam. To jest taka maseczka do codziennego używania, kiedy wiemy, że ta skóra nie jest za mocno zanieczyszczona, ale chcielibyśmy delikatnie jednak ją oczyścić, delikatnie ją poprawić. No, powiem Wam, że naprawdę jest fajna. Działa też troszkę antybakteryjnie, jeśli macie jakieś wypryski, może nie na wypryski, bo wtedy bym jej nie używała, bo możecie to roznieść sobie na całą twarz, ale jeśli czujecie, że coś tam na skórze się dzieje, to myślę, że warto po nią sięgnąć, ale w zanadrzu mam coś lepszego, coś mocniejszego. To jest taki dzienniak. To jest maseczka, kiedy na przykład chcę zrobić sobie jakąś maskę, nie wiem co, to sięgam po nią.
I później widzę, że naprawdę była fajna, odświeża, relaksuje. Ja jestem na tak. Teraz przejdziemy do moich trzech ulubionych maseczek i jeśli oglądacie mnie już od jakiegoś czasu, oglądacie vlogi, filmy ulubieńców, to na pewno spodziewacie się, co tutaj Wam pokażę. I na trzecim miejscu uplasowała się maseczka Himalayan Charcoal. Jest to maseczka z węglem himalajskim, silnie oczyszczająca. I ta maseczka od tych wszystkich innych różni się tym, że ona niestety na twarzy zasycha, więc albo trzeba ją zmyć już po 10 minutach, albo trzeba ją co jakiś czas pryskać, czy to wodą różaną, czy wodą termalną, czy jakimś innym tonikiem, czy jakimś hydrolatem. I ja bardzo lubię tę maseczkę. Mimo tego, że brudzi umywalkę, mimo tego, że jej zapach nie zawsze mi przypada do gustu i jest taki intensywny, mocny, bardzo mocny, nie jest to ładny zapach, ale jest taki odświeżający i wiemy, że robimy coś dobrego dla naszej skóry. Ona ma taki prawie czarny kolor, więc możecie sobie wyobrazić, jak wygląda umywalka przy jej zmywaniu. Plus ma takie grubsze drobinki, które mają, podejrzewam, troszeczkę wypeelingować tą twarz. To naprawdę jestem zachwycona efektem. Skóra jest oczyszczona, jest gładka, jest taka rozświetlona, pobudzona. No naprawdę bardzo lubię tę maseczkę i chyba to jest moje drugie opakowanie, tak mi się wydaje. Ja jestem zachwycona, jestem na tak. Wiem, że nie każdy będzie też zadowolony. Na przykład skóry wrażliwe myślę, że nie powinny po tę maseczkę sięgać, dlatego że zaraz po użyciu, zaraz po jej nałożeniu ona delikatnie szczypie i podejrzewam, że może niektórych podrażniać. Na przykład te wszystkie maseczki, o których do tej pory mówiłam i te, o których będę mówić, one w ogóle mnie nie podrażniały. Ta maseczka też mnie nigdy nie podrażniła, ale myślę, że ona może dawać niestety taki efekt na skórze. Bardzo ją lubię, kupię kolejne opakowanie, bo jestem zachwycona efektem. Pory są oczyszczone, są delikatnie zwężone. Jeśli mam jakieś zmiany skórne, to też są wyciszone, skóra jest ukojona. No naprawdę mi się podoba. Ta maska też ma taki mentolowy zapach, odświeżający, więc jest ekstra. Bardzo pobudza na wieczór, jak znalazł. No <laughs> ja ją zazwyczaj używam też. Jeśli wiem, że na przykład jutro będę sprzątać łazienkę, to używam ją dzień wcześniej, żeby później na drugi dzień posprzątać tą łazienkę na błysk. Na pewno nie będę jej używać tuż po sprzątaniu, no bo niestety ona brudzi. Jeśli chodzi o drugie miejsce, to jest maseczka, która znalazła się, nie wiem, czy w tym roku chyba w jakichś ulubieńcach. Jest to maseczka różana British Rose. I to jest bardzo fajna maska kojąca, uspokajająca, bardzo relaksująca. Jeśli robicie sobie wieczorem spa i lubicie zapach róży, bo tutaj naprawdę ten zapach róży jest bardzo wyczuwalny.
Mamy też zatopione płatki róży w tej galaretce, bo jeśli chodzi o konsystencję, to jest taka forma żelu. Mamy również w składzie aloes, mamy olejek różany, więc ten zapach jest dość intensywny. Bardzo lubię, dlatego że koi moją skórę, wycisza ją, uspokaja, delikatnie nawilża przez ten aloes. Oraz jest świetna również na letnie wieczory, kiedy jest bardzo gorąco za oknem, kiedy jesteśmy rozgrzani i chcemy takiego ukojenia, takiego troszeczkę takiego zimna nam potrzeba, to ta formuła jest naprawdę niesamowita. Polecam serdecznie, bardzo fajna maska i ja ją lubię używać, kiedy też potrzebuję się zrelaksować, kiedy miałam ciężki dzień w pracy, kiedy muszę odpocząć, odprężyć się, kiedy robię sobie kąpiel, no wtedy jest naprawdę niesamowita. I już moja jedynka, mój ulubiony, the best of the best. Chcę Wam tutaj pokazać, ile tych maseczek zużyłam, chociaż podejrzewam, że to nie są wszystkie. Jest to maseczka oczyszczająca, delikatnie peelingująca, Chinese Ginseng and Rice. Jest to maseczka z ekstraktem z żeńszenia oraz z łuskami ryżu i ta maseczka jest niesamowita. Ona jest oczyszczająca, jednak na skórze, zobaczcie, ona jest bialutka, uwielbiam w ogóle, uwielbiam tą konsystencję. To jest taki krem, nie zasycha na buzi, bardzo fajnie się ją nakłada, tak przyjemnie, na tej buzi zostaje, delikatnie się wchłania, więc myślę, że ona również troszkę nawilża, ale niesamowicie oczyszcza skórę i peelinguje ją. Ja uwielbiam po nią sięgnąć. Zobaczcie, ja tutaj mam 3 opakowania tej maseczki, te dwa już są niestety zużyte, skończone i jak skończę tą, to podejrzewam, że od razu kupię kolejną, bo naprawdę jestem zachwycona tym, jak ta maseczka działa, co z moją buzią robi, kiedy potrzebuję takiego ekstremalnego odżywienia, może nie oczyszczenia, bo najbardziej oczyszczającą maseczką z tych wszystkich jest ta, najbardziej kojącą, odżywczą jest ta, a najbardziej nawilżającą to jest ta owsiankowa. A ta maseczka to jest takie połączenie, ale troszeczkę delikatniejsze. Mimo to ja ją uwielbiam, to mojej skóry ona jest perfekcyjna, bo raz, że nie zasycha, dwa, bardzo, bardzo ładnie skórę pielęgnuje, trzy, oczyszcza ją, cztery, skóra jest gładka, mięciutka, delikatnie nawilżona. No, ja ją kocham, więc jeśli macie kupić którąkolwiek z tych maseczek, to ja podejrzewam, że sięgnęłabym po tą. Ona nie podrażnia, nie zasycha, nie brudzi nam umywalki, bardzo ładnie pachnie, delikatnie peelinguje.
No kocham. Kocham, kocham, kocham. Więc ta to jest mój the best of the best, najlepsza maseczka chyba, jaką w życiu używałam. Nie boję się tego stwierdzenia użyć. Myślę, mam nadzieję przynajmniej, że kiedyś znajdę równie dobrą maseczkę do twarzy i będę również tak bardzo zachwycona. Nie mam pojęcia, jak się sprawdzają te maseczki z Glam Glow, nigdy ich nie miałam i nie czuję potrzeby wydawania tylu pieniędzy na tamte maski, bo tutaj zobaczcie, te z The Body Shop są naprawdę rewelacyjne, nie dość, że przepięknie wyglądają, to w środku to jest istne złoto, tylko trzeba trafić na tą, która będzie się u nas sprawdzała najlepiej. I tym pozytywnym akcentem będę kończyć ten film. Mam nadzieję, że Wam się podobał, mam nadzieję, że po mojej rekomendacji albo po coś sięgniecie, albo coś Wam odradziłam i zaoszczędzicie te pieniądze. Dajcie koniecznie znać, czy używałyście którekolwiek z tych maseczek i co o nich myślicie. W internecie czytałam mnóstwo opinii i zazwyczaj dziewczyny piszą, że są zadowolone z tych masek. Tak w 90% komentarze były pozytywne i przychylne. Więc myślę, że po cokolwiek nie sięgniecie, to i tak u Was się sprawdzi. Plus za to, że to są maseczki naturalne, z dobrymi składami, bardzo ładnie wyglądają i w środku też to wnętrze jest mega. Więc kończę. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak było, to oczywiście zostawcie kciuka w górę. Ja się z Wami żegnam. My widzimy się już niedługo w kolejnym filmie na moim kanale. Na razie. Pa!